Witam w 14. odcinku Wakacji z ciocią Agą. Oto moja propozycja na zajęcia Waszych szkrabów. Dzisiejszym bohaterem odcinka będzie rakieta balonowa. Do jej wykonania potrzebujemy sznurek, taśma klejąca, rurka i balon. Nasz sznurek mocujemy w dwóch różnych końcach. Ja już z jednego końca mam zamocowaną. Przekładamy słomkę. Odklejamy naszą taśmę i ucinamy dwa kawałki. Pompujemy balona. Taśmę przyklejamy do słomki i puszczamy balona. <laughs> I nasz balon właśnie wystrzelił na drugi koniec sznurka. Więcej ciekawych pomysłów i pomocy dydaktycznych znajdziecie w linku. Zapraszam i do zobaczenia w następnym odcinku.